Model związku w tych czasach. Ona sobie, on sobie i wspólny dach. I przede wszystkim liczy się kasa, kasa, kasa i jeszcze raz kasa. Nie ma kasy, nie ma związku. Takie staromodne i bardzo niemodne uczucie, jak miłość, zostało zepchnięte w najdalszy kąt. No bo po co komu jest miłość? Z miłości się nie wyżyje. Telewizja tucze nam do głowy ten idealny, nowoczesny rodzaj związku, w którym kobieta jest lalką Barbie. Piękna, ładna, szczupła i pachnąca. Dbająca tylko o siebie i swój wygląd. I o to, co posiada. O zakupy, o przechwalanie się czymś. Albo drugi rodzaj, kobieta bizneswoman, robiąca karierę, zarabiająca czasami nawet więcej niż mężczyzna, wręcz głowa rodziny, nie mająca czasu absolutnie na dzieci, na męża, tylko i wyłącznie praca, kariera i kasa. Jeżeli chodzi o mężczyzn, jest dokładnie tak samo. I ten wspólny mianownik, który to wszystko łączy, tak jak już wspomniałem wcześniej, cash, baby, cash. Nie liczy się kompletnie nic. A jak już do końca się nie da oszukać biologii, instynktów, popędu, to co, w zaciszu domowym? Nie, bo to jest pasefuj i niemodne. Modne jest mieć kochanka, kochankę. I tam się okazuje uczucia, tam się okazuje zaangażowanie, tam się spędza czas, bo przecież nie w domu z tym starym tym. I taki model nowoczesnej rodziny, nowoczesnego związku jest bardzo propagowany. A ludzie kolejny raz jak te barany, o fajnie tak. Tak chcemy, tak będziemy robić, będziemy na czasie, bo to jest modne i fajne. Koleżanka ma, więc ja też muszę mieć. Naprawdę tęsknię za tym, co było kiedyś. Gdzie kobieta, owszem, też pracowała jak najbardziej, ale zajmowała się domem, wychowaniem dzieci, spajaniem tej rodziny. Gdzie mężczyzna w tym wszystkim był tym motorem napędowym, jeżeli chodzi o budżet chociażby. Gdzie kobieta i mężczyzna wielbili się nawzajem i dziękowali sobie za poświęcenie dla rodziny, dla siebie nawzajem. Gdzie współpracowali w tym wszystkim i nikt do nikogo nie miał pretensji. I byli na tyle zajęci sobą i rodziną, że nie było czasu na kochanka, kochankę. Czasy, gdzie jedno drugiemu okazywało uczucia i to te najwyższe, najgłębsze. I nie był to wstyd, był to powód do dumy. Bo przecież jeżeli się z kimś wiążesz, Kochasz tą osobę, chcesz z nią być, to chyba robisz wszystko, żeby ta osoba czuła się dobrze, żeby ta osoba czuła się kochana. I nie potrzebujesz nic innego, nie potrzebujesz substytutu. Bo w tym swoim gniazdku, w tym domu masz wszystko. Wszystko, czego potrzebujesz. Bo sam, sama do tego dokładasz. Współtworzysz ten związek, tą rodzinę. Działasz na równych, określonych zasadach. Nie jesteś nastawiony, nastawiona tylko i wyłącznie na branie, na przyjmowanie, ale też sama z siebie, sam z siebie dajecie wszystko, dajecie całego siebie po to, żeby ten związek właśnie był idealny, żeby dawał tobie poczucie jakiejś wartości, poczucie miłości, poczucie schronienia, tego ciepła i chęci powrotu do domu. A w tych czasach wszystko się popierdoliło i odwróciło do góry nogami. I zapewne spłynie fala hejtu po tym na mnie, zwłaszcza od wielkich, wyzwolonych jednostek. Tylko że, moi drodzy, związek nie jest więzieniem. A jeżeli jest, to sami go sobie stworzyliśmy. Ty i twój partner, twoja partnerka. A jeżeli zamiast tego więzienia chcesz mieć raj, to też musisz sam, sama go sobie stworzyć. Musicie zrobić to razem.